Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym pomówić troszeczkę o przybyciu małego szczęścia. Małe szczęście, czyli coś nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co i nie wiadomo dlaczego. Są takie miejsca i różne dziwne czasy związane z tymi miejscami, na przykład rano albo wieczorem, albo w południe, że w różnych dziwnych miejscach zbierają się różne dziwne energie. I w tym miejscu, tu i teraz, przybywa małe szczęście. Coś, co może przydać się nam w życiu. Coś, co może rozjaśnić różne aspekty i możliwości. Jest jesienna pogoda, jest dosyć ciemno, a my pomyślmy, że przez ten piękny buk, który zazwyczaj ściąga białe energie, przybywa do nas szczęście. To szczęście jest z domieszką rozwoju, właściwego rozwoju, takiego, jakiego wszystkim i sobie życzę. Właśnie to jest ten wspaniały Bóg, który generuje szczęście, przybywanie szczęścia, i ten Bóg zbiera szczęście. I tutaj przez tą gałąź, w tą stronę. Niektórzy sensytywni są w stanie to wyczuć, a wszyscy inni muszą trenować medytację. I pomyślmy, przybycie małego szczęścia. Małe szczęście może tyczyć się wszystkiego i wszystkich. Pomyślmy, przybycie małego szczęścia. Niechaj małe szczęście przybędzie i stanie się częścią nas. Jeśli uda nam się rozkręcić przybycie małego szczęścia, czy jakąkolwiek energię w jednym miejscu, dookoła wszystko zaczyna błyszczeć innym światłem, innym potencjałem, innym zrozumieniem i też zaczyna się generować szczęście. Przybycie małego szczęścia jest to właściwie mały lasek bukowych drzew. Dzisiaj jest dosyć ciemno, natomiast jest niestety dzisiaj dzień włożenia nagrania. No i trzeba coś ciekawego zrobić. Nawet jeśli jest ciemny, pochmurny dzień, można znaleźć różne ciekawe miejsca, gdzie manifestują się różne dziwne energie. Niektórzy z nas, którzy dużo pracują, czy medytują, czy są wyciszeni, czy w ogóle urodzili się z darem wyczuwania czy sensytywności chwytają te miejsca, chwytają tę energię i ten potencjał. I pomyślmy, przybycie małego szczęścia. Przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia w małym bukowym lesie. Lesie, który jest tuż, tuż, tuż niedaleko. To szczęście ma niestety już element rozwojowy, bo liście zmieniły kolor z pięknych, radosnych, wchodzą w specyficzny odcień brązu, czy, czy, czy bordo, zgubiły już purpurę i są tylko z duchem rozwoju. Ale jeżeli wczujemy się, to możemy otworzyć się na przybycie małego szczęścia. To przybycie małego szczęścia może tyczyć się szczęścia dokładnie, jakim w życiu przyjmujemy, że jest szczęście, że coś się nam udało, coś zrealizowaliśmy, szło wszystko tak jak trzeba, czy idąc po lodowcu znajdujemy wiadro pieniędzy, czy idąc po, po pustyni znajdujemy to, co chcieliśmy znaleźć, na przykład piękny samochód, czy, czy, czy piękną miłość. Czyli zamanifestowanie się zjawisk, które są nie zawsze obecne w naszym świecie. Jako pomyślnych dla nas może być szczęście, a dla innych szczęście może to być przybywanie różnych wzorców w naszym umyśle, w naszym życiu, czy w potencjale, czy realizacja tego, co chcemy, a co raczej niekoniecznie powinno być, bądź innym się nie wydarza tak często jak nam. Przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia. I jak medytujemy na tym szczęściu, czy zajmujemy się tym szczęściem, czy myślimy, to przyciągamy, bo człowiek bardziej przyciąga to, co, to, co chce, bądź to, na czym się koncentruje w stosunku do tego, o czym nigdy nie myśli. Pomyślmy, żeby szczęście do nas przybyło. To szczęście jest związane z aspektem rozwojowym. Dla tych, którzy ze mną współpracują, są w kontakcie na bieżąco, niechaj przybędzie szczęście, a dla tych, którzy sobie czasami coś popatrzą, obejrzą, niechaj przybędzie szczęście z elementem rozwojowym, aby zachciało im się rozwijać i zrozumieli, że rozwój jest bardzo ważną częścią naszego życia, naszego potencjału i naszych osiągnięć.
Przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia. Adam Kowalski dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, chcą coś w życiu zmienić i chcą iść do góry. W sile, zdrowiu, mocy, potencjale. No i koniecznie dzisiaj w szczęściu, przybyciu małego szczęścia, przybyciu małego szczęścia, przybyciu małego szczęścia. Dziękuję bardzo. Przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia, przybycie małego szczęścia.